Dzień dobry widzowie. W dzisiejszy niedzielny poranek zapraszam do nowego odcinka na poboczu, a w nim nadchodzi nowe BMW X8, a także chińska Honda Integra oraz łabędzi śpiew za Lamborghini Estoque. Zaczynamy. Ford rozpoczął już kampanię reklamową zwiastującą nadejście długo oczekiwanego najbardziej sportowego Forda Bronco w odmianie Raptor. Na zdjęciach póki co firma prezentuje jedynie kawałek atrapy chłodnicy i wiemy również, że auto zadebiutuje w 2022 roku. Istnieje co prawda kilka oficjalnych danych, które wyciekły z systemów zamawiania pojazdów dla dealerów. Nowe Bronco Raptor dostępne będzie w dwóch wersjach wyposażenia, przy czym droższy wariant w standardzie oferować będzie takie udogodnienia jak podgrzewana kierownica, ładowarka indukcyjna, nawigacja czy adaptacyjny tempomat. Moc będzie generowana przez jednostkę znaną z Forda Explorera, czyli 3-litrowy silnik EcoBoost V6 o mocy 406 koni mechanicznych i 562 Nm momentu obrotowego. Będzie to konstrukcja mocniejsza o 71 koni mechanicznych względem tej o pojemności 2,7 litra V6 w zwykłym Bronco. Zdjęcia szpiegowskie, które zostały wykonane do tej pory, pozwalają twierdzić, że nowy model otrzyma poszerzenia w rejonach błotników, a także bardziej agresywny pakiet stylistyczny. Nadwozie oblane będzie za to unikalnym pomarańczowym lakierem. Minął już ponad rok, odkąd koncern JLR oskarżył grupę Volkswagen o wykorzystywanie opatentowanej technologii w samochodach aspirujących do klasy pojazdów terenowych. Brytyjska firma chciała zakazu sprzedaży niemieckich SUV-ów, a w tym Porsche Cayenne, Lamborghini Urus, Volkswagena Tiguana i Audi Q5. W tym tygodniu oba koncerny wypracowały ugodę, na mocy której koncern Jaguar Land Rover może zarobić co najmniej 200 milionów dolarów rocznie na licencjonowaniu patentu. Chodzi tu o system Terrain Response, który dostosowuje charakterystykę układu napędowego przy naciśnięciu przycisku lub przekręceniu pokrętła. System pozwala kierowcom wybrać tryb jazdy: piasek, skała, crawl oraz błoto. W taki układ wyposażone jest kilka modeli Land Rovera, a także Jaguar F-Pace. Pierwsze plotki o BMW X8 zaistniały w sieci po raz pierwszy 4 lata temu, ale dopiero miesiąc temu prezes BMW Oliver Zipse potwierdził, że nad tego rodzaju samochodem kontynuowane są prace. Prawdopodobnie widzieliście już dość niepokojące szpiegowskie zdjęcia prototypu w pełnym kamuflażu, a ta świeża wizualizacja pokazuje przyszły kontrowersyjny wygląd samochodu w pełnej krasie. Jest tu wiele dziwacznych elementów, począwszy od koreańsko dzielonych przednich reflektorów do ułożonych nietypowo końcówek wydechu. Najprawdopodobniej nowe BMW X8 nie otrzyma gigantycznych pionowych nerek, jak w elektrycznym iX czy i4, ale z pewnością będzie to duża atrapa chłodnicy. Z dużą pewnością do napędu tego wielkiego SUV-a służyć będzie układ hybrydowy plug-in. Nowe X8, póki co nazwane za kuluarami Project Rockstar, ma być najmocniejszym podniesionym pojazdem w historii bawarskiej marki, a to wszystko dzięki połączeniu silnika V8 z silnikiem elektrycznym. Całkowita moc wyjściowa ma przekraczać 700 koni mechanicznych, wciąż czekamy jednak na więcej informacji. W sierpniu Acura potwierdziła zaskakujący powrót nazwy Integra do gamy modelowej. Wydaje się jednak, że był to drobny trolling, bowiem zaprezentowana na rynku chińskim kompaktowego sedana bardzo podobnego do Civica o identycznej nazwie. Nowy model wygląda jednak bardziej elegancko dzięki smuklejszym reflektorom LED otaczającym większą atrapę chłodnicy z motywem plastra miodu. Pojazd ten jest tworem spółki joint venture należącej do Hondy, czyli chińskiego Dongfeng Honda. Również tył samochodu prezentuje się jakby bardziej atrakcyjnie Dzięki ostrzej zarysowanym światłom zajmującym mniej miejsca na tylnej klapie bagażnika. Znalazł się tam też subtelny spoiler. Nową chińską Integrę od Civica odróżniają także świeże kolory w rodzaju Emerald Blue, a także Fiery Yellow. Oczywiście zaprezentowana zostanie jeszcze zapowiadana Acura Integra, natomiast ona również nie będzie coupé, a jedynie pięciodrzwiowym liftbackiem z szybciej opadającą linią dachu. Szansa na wskrzeszenie legendy nie została wykorzystana. NIO wkracza na europejski rynek z nowym sedanem o nazwie ET7 i firma opublikowała już pierwsze szczegóły dotyczące nowego produktu. Auto ma zadebiutować w niemieckich salonach w 2022 roku, a dostawy do klientów uruchomione zostaną w czwartym kwartale 2022 roku. NIO, będąc tak przekonanym o europejskim zapotrzebowaniu na tego typu samochody, rozważa nawet zbudowanie fabryki w Europie. Będzie to drugi sprzedawany przez producenta model w Europie po SUV-ie ES8. Klienci mogą zamawiać NIO ET7 z jednym z trzech dostępnych akumulatorów, które zaczynają się od pojemności 70 kWh, zapewniającej 500 km zasięgu. Dalej mamy 100 kWh i 700 km oraz 150 kWh i 1000 km zasięgu. Najwyższy wariant posiada dwa silniki elektryczne zlokalizowane po jednym na każdej osi o łącznej mocy 653 koni mechanicznych i momencie obrotowym 850 Nm. Auto robi setkę w 3,9 sekundy. Ford i BMW wkrótce uzyskają dostęp do zaawansowanych ogniw półprzewodnikowych i rozpoczną testowanie ich w nowych modelach. W 2017 roku dwaj producenci ogłosili inwestycje w firmę Solid Power opracowującą nowe zaawansowane akumulatory. Teraz ogłoszono, że wspomniana firma zwiększa moce przerobowe fabryki, szykując się do produkcji swoich nowych akumulatorów półprzewodnikowych. Nowe zakłady mają skupić się na wytwarzaniu materiałów w postaci stałego elektrolitu na bazie siarczków. Oba koncerny powinny otrzymać ogniwa na początku 2022 roku. Akumulatory półprzewodnikowe są postrzegane przez wielu jako kolejny logiczny krok rozwoju obecnych ogniw litowo-jonowych stosowanych w pojazdach elektrycznych i hybrydach. Oferują większą gęstość energii, redukują koszty i mają dłuższą żywotność. Pamiętacie wyścigowego Volkswagena Beetle GT z Gran Turismo Sport, który cechował się agresywnym pakietem stylistycznym? Firmy tuningowe JP Performance GmbH i Prior Design ukończyły pierwszy taki pojazd. Sportowy pakiet stylistyczny robi wszystko, by Beetle wyglądał jak odpowiednik następca Beetle RSI. Najbardziej uderzającą cechą są poszerzenia błotników połączone z aerodynamicznymi płetwami na przednim i tylnym zderzaku, tworząc wygląd podobny do bolidów DTM. Beetle GT nie byłby kompletny bez charakterystycznych świateł LED na przednim zderzaku z wydajną przednią dokładką. Z tyłu widać dodatkowo efektowne skrzydło zamontowane na klapie bagażnika oraz wielki dyfuzor. Specjaliści z firm tuningowych poszli o krok dalej i wprowadzili kilka technicznych zmian. Przede wszystkim silnik pięciocylindrowy turbodładowany 2,5 pochodzący z Audi wydawał się idealnym wyborem dla tego projektu. W końcu ostatni Beetle został oparty na platformie MQB, co czyni go kompatybilnym z wieloma częściami z Golfa GTI, Golfa R, jak również RS3. Silnik został dostrojony i wytwarza ponad 400 koni mechanicznych i 500 Nm momentu obrotowego.
Hyundai niedawno chwalił się głównie planowanymi modelami Ioniq 6 i Ioniq 7, ale co z mniejszymi pojazdami tej koreańskiej submarki? Szef globalnego marketingu Hyundai'a zasugerował w ostatnim wywiadzie, że następca elektrycznej Kony może stać się kolejnym członkiem rodziny Ioniq. Może przyjąć zatem nazwę Ioniq 2, 3 lub 4. Rozsądnym wydawałoby się korzystanie z platformy modularnej zbudowanej specjalnie dla pierwszego Ioniqa 5. Według wszelkich doniesień mały elektryk Hyundai'a pojawi się w 2025 roku i będzie kosztował około 20 tysięcy dolarów. Więcej informacji niestety nie mam, ale jak tylko będę miał, dam znać. A teraz przypomnijmy sobie 2008 rok, kiedy to na targach międzynarodowych w Paryżu zaprezentowany został niesamowity samochód koncepcyjny Lamborghini Estoque. Był to niezwykły czterodrzwiowy sportowy pojazd zbudowany na ramie przestrzennej z Audi A8 i napędzany silnikiem V10 o mocy 563 koni mechanicznych. Cała moc przekazywana była na cztery koła za pośrednictwem 7-stopniowej skrzyni dwusprzęgłowej. Miał osiągać maksymalnie 305 km na godzinę. Pomimo świetnego wyglądu projekt nigdy nie doszedł do skutku, a bez wątpienia osiągnąłby fantastyczną sprzedaż. Estoque został odłożony na półkę w 2009 roku po to, by rok później zostać przypomnianym, gdy sprzedaż włoskiej marki zaczęła spadać. Bez wątpienia byłby wewnętrzną konkurencją dla Porsche Panamera i to było problemem dla ówczesnego zarządu Volkswagena. Parę lat później włoski producent zaprezentował jakby w odpowiedzi na inne marki premium Lamborghini Urus i spotkał się z gigantyczną sprzedażą. Co by było gdyby? Jak sądzicie? Dzięki za oglądanie i do zobaczenia również jutro w kolejnym odcinku Na Poboczu. Hej!